Hania i Patrycja wspomogą nas przy kolejnej piosence.
Dla dziewczyn należą się tym bardziej ogromne brawa. Z nami dzisiaj pierwszy raz, więc myślę, że mają tremę.
Raz, raz, okej.
Spółki ciągle bawią się w berka, liście w górach, za drzew w podwórku, a wróbel głośno zdziwiony ćwierka, bo nie zrobił wrażenia na burku. Drewniane kołki z płotu się gapią, kot się na starej wiśni wygrzewa, kaczki gęsiego nad wodę człapią, senny się spokój wokół rozlewa. Znów wiersze jeść przychodzą z ręki, znów czuję, jak serce mi bije. Dźwięczą kolory, pachną dźwięki i nie potrzeba mi nic więcej. Przekomarza się wiatr jeziorem, słońce palcem po ziemi pisze. Gdy na ławce siadam wieczorem, znów własne myśli mogę usłyszeć. Przygląda światu się świerk brodaty, wracają senne pszczoły do ula. Ogrzewam dłonie kubkiem herbaty, zapachem lasu myśli otulam. Znów wiersze jeść przychodzą z ręki, znów czuję, jak serce mi bije. Dźwięczą kolory, pachną dźwięki i nie potrzeba mi nic więcej. Znów wiersze jeść przychodzą z ręki, znów czuję, jak serce mi bije. Dźwięczą kolory, pachną dźwięki i nie potrzeba mi nic więcej. Dźwięczą kolory, pachną dźwięki.
I nie potrzeba mi nic więcej.
Brawo dla dziewczyn. Myślę, że jeszcze jedną pioseneczkę zagrają nam, potrzeby chwilę przerwy. Dziewczyny, coś jeszcze. Jutro wystąpi wspaniała Elżbieta Adamiak i myślę, że z tej okazji ta piosenka, którą za chwilę Hania zaśpiewa razem z koleżanką, będzie takim wspaniałym preludium.
Wyczaruję ci bajkę z trawy nieba ruczaju, zaprowadzę cię w ciszę przycupniętą na skraju. Wyczaruję ci bajkę z samej ciszy utkaną, złotogłowiem dobroci przystrojoną do dziś. Na skraju bajki, na skraju snu przysiadła cisza i drzemie tu. Uciekły w ciszę w niebo i las, zapadły w ciszę przestrzeń i czas. Otoczył spokój bajkę i sen, malując wokół obrazek ten. Na skraju bajki, na skraju snu przysiadła cisza i drzemie tu. Wyczaruję ci bajkę, która będzie marzeniem, ukojeniem spokoju, wyciszonym spełnieniem. Wyczaruję ci bajkę z traw nieba ruczaju, zaprowadzę cię w ciszę przycupniętą gdzieś tu. Na skraju bajki, na skraju snu przysiadła cisza i drzemie tu. Uciekły w ciszę w niebo i las, zapadły w ciszę przestrzeń i czas. Otoczył spokój bajkę i sen, malując wokół obrazek ten. Na skraju bajki, na skraju snu przysiadła cisza I drżenie tu.
Słuchajcie, Ha- Hania i Patrycja. A my lecimy dalej ze stachuriadowym śpiewaniem. Może nie do końca stachuriadowym, ale przede wszystkim witamy tutaj panią w takim wspaniałym kapeluszu.